Dzień dobry Państwu, serdecznie witam. Leszek Kuliński, wójt gminy Kobylnica, 16 lat. Gmina w zachodnio-północnej części województwa pomorskiego, w powiecie słupskim, 11 tysięcy mieszkańców, 25 sołectw, 54 miliony budżet. To są cyfry, które są istotne dla funkcjonowania samorządu. Jak sprawdzić, czy samorząd dobrze działa? Proste pytanie. Także też prosta odpowiedź, nie tak do końca. Jak sprawdzić, czy samorząd dobrze działa? Wystarczy wyjść na ulicę, spytać się swoich mieszkańców, czy dobrze pracujemy dla nich. Ponieważ, jak to było u moich przedmówców powiedziane, my służymy, jesteśmy, jakby powiedzieć, firmą usługową, która świadczy usługi dla naszych mieszkańców. Musimy robić to dobrze i sprawnie, tak żeby mieszkańcy byli z tego zadowoleni. A czy oni są z tego zadowoleni? Tak jak powiedziałem, można ich zapytać. Ale to też jest trochę bardziej skomplikowane. Podjęliśmy takie wyzwania i to od dłuższego czasu. Sprawdzamy, czy dobrze działamy, czy tą misję, którą wykonujemy jako samorząd gminny, robimy ją w sposób prawidłowy i najlepszym tego obrazem może być ankieta. Ankieta przeprowadzona przez dobrą firmę, a taką dobrą firmą jest fundacja, która już u nas przeprowadzała kilka razy takie działania. Nie jest to promocja akurat, bo dzisiaj odbywa się konferencja z okazji 25-lecia, ale spotkanie z panem Andrzejem przybliża wiele ciekawych rzeczy i tak też zrobiliśmy w tym roku. Nie dlatego, że są wybory, ale dlatego, żeby kolejny raz sprawdzić, podsumować, a zarazem również zrobić kolejną edycję strategii gminy Kobylnica na lata następne. Kończy nam się w 15 roku, którą rozpoczęliśmy w roku 2000. Także na kolejne lata trzeba też wypracować jakiś model i styl funkcjonowania samorządu lokalnego. I co się okazało? Po przeanalizowaniu tych ankiet 68% wyborców, tak ich możemy nazwać, wypowiedziało się, że samorząd gminy Kobylnica działa dobrze i sprawnie. Ale jest też te 32% albo ludzi niezadowolonych, albo ludzi, którzy nie mają zielonego pojęcia o samorządzie, bo jak gmina Kobylnica to jest to gmina podmiejska, która ma taki charakter, gdzie jest dużo ludności napływowej, w związku z czym należało również zbudować misję dla tej gminy i zbudować strategię. I też przy współpracy z fundacją takie działania podejmujemy i tutaj z tego miejsca chciałem podziękować serdecznie pani Patrycji za współpracę w ramach naszego przedsięwzięcia. I teraz tak, samorząd To misja. Samorząd to nie 7:30, 15:30, to praca non-stop. Tego doświadczają wszyscy i wójtowie, burmistrzowie, starostowie, prezydenci miast, marszałkowie, ale również członkowie zarządów. Wszyscy, którzy chcą w tym samorządzie coś zrobić, chcą spełnić oczekiwania swoich mieszkańców, ale również i radni. Dzięki tym ludziom wielu naszym mieszkańcom żyje się coraz lepiej, a tego dowodem jest również województwo pomorskie. Ja bym tak nie patrzył, że jesteśmy gdzieś tam z tyłu, bo na pewno dążymy do dobrej jakości życia naszych mieszkańców i do tego, żeby spełnić ich oczekiwania. W 2000 roku z inicjatywy kilku mieszkańców gminy, w tym mojej również, powstało Stowarzyszenie Wspierania Inicjatyw Lokalnych Gmina 2010. Miało to stowarzyszenie wypełnić się w roku 2010 i przestać działać, jednakże dalej funkcjonuje, dalej działa i wspiera naszych mieszkańców poprzez różne cenne inicjatywy. To jest bardzo istotne, żeby działać dla dobra i na rzecz mieszkańców. Ale też cenne inicjatywy, spotkania przedstawicieli samorządu lokalnego po to, żeby zapoznać się z ocenami i sytuacjami mieszkańców, różne integracyjne imprezy na rzecz mieszkańców. Z tego też jest gmina Kobylnica znana, myślę, że i w Polsce również. Urząd, jednostki stosują różne sposoby, aby dowiedzieć się, czego mieszkańcy oczekują. Przecież chyba w wielu już gminach działa system SMS-owy, system, który pozwala na komunikację z mieszkańcami, system, który umożliwia to, żeby przekazać mieszkańcom te najcenniejsze informacje, ale również ten nowy system, który jest wdrażany już w kilkunastu regionach Polski, a w kilku miastach. Gdynia była tego przykładem i dowodem, system SOS. Bardzo ciekawe przedsięwzięcie, które również wdrażamy w naszej gminie. Ale też wydawnictwa. Stowarzyszenie Sołtysów Gminy Kobylnica realizuje czasopismo, które informuje, miesięcznik właściwie, który informuje naszych mieszkańców o działaniach samorządu, o działaniach mieszkańców, o cennych inicjatywach, pokazuje to, co jest wśród liderów najistotniejsze, najważniejsze i co trzeba dalej przekazywać i czym również trzeba się pochwalić. Strona internetowa, bardzo dobre narzędzie, które powoduje to, że gmina staje się coraz bardziej znana i coraz bardziej rozpoznawalna w środowisku. Nie tylko gmina Kobylnica, ale jestem przekonany, że każda gmina, każdy samorząd, czy powiatowy, czy wojewódzki, również takie cele ma. Komunikacja elektroniczna, bardzo istotne narzędzie w naszym społeczeństwie. Te wszystkie portale, te wszystkie komunikatory, które znajdują się w naszych rękach, umożliwiają również bardzo sprawną komunikację z naszymi mieszkańcami.
Potencjał ludzki w samorządzie jest bardzo istotny i tutaj należy zwrócić bardzo istotną uwagę, że pracownicy powinni być dobrze przygotowani, dobrze wyszkoleni, ale do tego trzeba dojść poprzez długą drogę. To, że przychodzą ludzie młodzi po studiach, przygotowani teoretycznie, później muszą się wdrażać. Praca w samorządzie to nie jest praca za biurkiem, to nie jest praca poprzez wydawanie dokumentów, pism, ale to praca również poprzez kontakt z ludźmi, którzy mają wiele potrzeb. Trzeba rozstrzygać wiele kwestii spornych, ale również kwestii, które niejednokrotnie, znaczy to jest tak, mieszkaniec, czyli usługobiorca powinien wyjść z urzędu, pomimo nawet tego, że jego sprawa nie zostanie załatwiona pomyślnie, po jego myśli, powinien wyjść zadowolony. I od tego jest każdy pracownik, żeby tak spełnić oczekiwania naszych mieszkańców i tak to organizować. Ale też bardzo istotną, ważną rolą dla wszystkich organizatorów pracy w samorządzie, czyli wójtów, burmistrzów, prezydentów, marszałków jest to, żeby delegować swoje uprawnienia i dawać większe szanse i możliwości funkcjonowania dla swoich podwładnych, dla swoich współpracowników, kierowników jednostek organizacyjnych. My nie jesteśmy alfą i omegą, nie jesteśmy tylko od tego, żeby za wszystkich myśleć, ale jesteśmy od tego, żeby myśleć koncepcyjnie, pokazywać kierunki i szanse rozwoju dla swojego otoczenia, dla swojej gminy. Natomiast od tego są ludzie, którzy powinni takie działania później wdrażać i wspólnie z mieszkańcami te działania realizować. To, co uczyniliśmy, jesteśmy chyba jednym z pierwszych samorządów w Polsce w tamtym czasie, to jest audyt personalny. Audyt personalny zawsze kojarzył nam się z czymś, co działa w dużych jakichś sieciach handlowych czy w dużych przedsiębiorstwach, ale taki audyt personalny też warto było zrobić w samorządzie lokalnym i takim samorządem byliśmy my. Byliśmy kolejną gminą po Wodzisławiu Śląskim, który ten audyt wprowadził lat temu, około 2 lat temu. I teraz jesteśmy sukcesywnie wdrażamy to, co zostało w tym audycie zapisane. Audyt to jest gruba książka, która liczy prawie 1000 stron, która analizuje potrzeby <clears throat> moich pracowników, również ścieżki edukacyjne, ale również potrzeby naszych mieszkańców, który wskazuje, gdzie mamy słabe strony, gdzie mamy mocne strony, gdzie powinniśmy zwiększyć swój potencjał intelektualny, gdzie powinniśmy zwiększyć swoje możliwości zaangażowania wobec naszych klientów, jakimi są mieszkańcy. Bowiem musimy rozmawiać i z tym naszym wyborcą, z naszym sąsiadem, z nabywcą nieruchomości, bo coraz trudniej jest zbywać te nieruchomości, które są jednym z podstawowych dochodów samorządów lokalnych. Bez tych dochodów nie będziemy się rozwijali, bez tych dochodów nie będziemy mogli inwestować, ale też proszę pamiętać, że takie działania z przyszłymi nabywcami nieruchomości powodują to, że gmina się rozwija, bo mogę powiedzieć tak, że w ostatnich 6 lat też mamy migrację bardzo korzystną, ponieważ przybyło nam 2,5 tysiąca mieszkańców.
Samoocena CAF, no nie muszę tutaj mówić kolegom i koleżankom i kolegom, z czym to jest związane, ale bardzo ważne, żeby też potrafić się krytycznie ocenić, ale zarazem oceniać się przez swoich pracowników, przez swoich mieszkańców, poprzez ankiety prowadzone na terenie urzędu czy na terenie samorządu lokalnego. Tutaj również badania poprzez wskazywanie, ocenianie przez pracowników swoich przełożonych, kierowników referatów czy zwierzchników w postaci sekretarza gminy, czy wójta, burmistrza i prezydenta. Dobry samorząd działa stabilnie na jasno określonych priorytetach i bez względu na okoliczności. Nie należy się bać podejmować decyzji, trudnych decyzji niejednokrotnie, bo są to decyzje, które nie zawsze przynoszą same pochwały, ale są to decyzje, które trzeba podejmować na tym stanowisku, nie zawsze zgodne z oczekiwaniami wszystkich mieszkańców. Nie wszystkich zadowolimy. Ocena nasza jest dopiero dokonywana podczas tych wyborów samorządowych, kiedy mieszkańcy idą do urn i to, co powiedzieli moi przedmówcy, również trzeba zachęcić mieszkańców do tego, żeby głosowali wszyscy. Bo z reguły to jest tak, że idą ci niezadowoleni, popierając ewentualnie konkurentów. Pójdą wszyscy, to i będą zadowoleni, będą szli do urn ci, którzy są zadowoleni z pracy samorządu, jak i również ci niezadowoleni. Ważną rolą jest to, żeby pracownik, który, to nie urzędnik, tylko ten pracownik samorządowy, który stoi, czy siedzi za biurkiem, czy jest w terenie, podejmował decyzje nie łamiąc prawo, ale żeby podejmował te decyzje, które nie są sztywno zapisane w prawie, bo nieraz tak słyszymy w różnych mediach, że gdzieś komuś nie wypłacono zasiłku, bo brakowało jednego, przewyższał jego, jak akurat ten jego dochód o jeden grosz, gdzieś komuś czegoś nie zrobiono, dlatego że prawo na to nie zezwalało. W wielu przypadkach jest to możliwe dzięki inicjatywie tego pracownika samorządowego, tego, który również jest człowiekiem, który podejmuje te decyzje, które są dla niego, powinny być dla niego jasne i precyzyjne. Nieraz zdarza się, że trzymamy się czysto linii prawa, a to nie zawsze jest zgodne z oczekiwaniami naszych mieszkańców. Działania skierowane na opiekę nad dziećmi i kwestie edukacji, bo to pozwala przyciągnąć nam nowych mieszkańców. Karta Dużej Rodziny, gmina Kobylnica akurat wprowadziła taką kartę już dość dawno. To, że mamy niepubliczne przedszkola i żłobki, zabezpieczamy potrzeby dla 11-tysięcznej gminy, prawie 350 miejsc w przedszkolach, prawie setkę, jesteśmy przygotowani na setkę dzieci w żłobkach i to jest współfinansowane przez samorząd lokalny.
Ale też to, że w naszych obiektach szkolnych utworzyliśmy zerówki i mogę Państwu powiedzieć, że ten rok jest szczególnym rokiem przełomowym, kiedy zachęciliśmy naszych rodziców poprzez to, że zapewniliśmy pełną ofertę dla uczniów klas zerowych, klas pierwszych, gdzie zapewniamy opiekę od godziny 6:30 do godziny 16:00. To, że dzieci mają posiłek bezpłatny, to, że mamy zajęcia z instruktorami Gminnego Centrum Kultury, spowodowało to, że nie mieliśmy jak w tamtym roku na przykład w Kobylnicy 3 klas, a mamy teraz 7 klas pierwszych, co jest efektem dla nas i przełożeniem, bo dostajemy dodatkowe środki z budżetu państwa, nie uciekają gdzieś tam na zewnątrz do miasta Słupska czy do gmin ościennych. Ale również takie prowadzimy zajęcia, jak to w latach wcześniejszych uczymy małe dzieci od roku trzeciego w tak zwanych przedprzedszkolach, czy ewentualnie na zajęciach w tak zwanych ZP-tach, tego praktycznego życia, codziennego życia, czyli szydełkowania, malowania, robienia, pieczenia chleba, czy gotowania. Dzieci starsze już wtedy na pewno, to są pięciolatki, czterolatki, pięciolatki, sześciolatki. Nasze dzieci corocznie wyjeżdżają do naszych partnerów, mamy 15 partnerów za granicą. Nasze dzieci wyjeżdżają corocznie w ilości około 300 na różne obozy, kolonie do różnych rejonów Polski i za granicą. W tym roku podpisaliśmy niespełna 2 tygodnie temu porozumienie z Białorusią, z gminą białoruską koło Grodna, gdzie chcemy, żeby młodzież polska mieszkająca tam wypoczywała na naszym terenie, żeby również mogła poznać naszą ojczyznę swoich dziadków, swoich przodków. Kolejny etap to nauka w gimnazjum. No myślę, że tutaj jesteśmy dobrym przykładem, ponieważ w tym roku naszych dwóch uczniów znalazło się w pierwszej dziesiątce najlepszych uczniów gimnazjum województwa pomorskiego. Pierwsze miejsce zajęła nasza absolwentka w województwie pomorskim w gminach wiejskich i w małych miasteczkach i takie dziesiąte miejsce znalazł, na dziesiątym miejscu znalazł się nasz uczeń, ale też to, że mamy dwóch laureatów olimpiad przedmiotowych województwa pomorskiego, to jest bardzo znaczące i mówi o tym, że wysoka jakość nauki w szkołach gimnazjalnych na terenie gminy Kobylnica jest bardzo znacząca i ważna. Czynniki zachęcające do nauki? Jest wiele tych czynników, ale tu należy wyróżnić szczególnie to, że stypendia, nie stypendia socjalne, ale stypendia naukowe, stypendia sportowe, artystyczne, które są przyznawane przez gminę, przez komisję stypendialną od 10 lat. Ale to też chciałem powiedzieć, taką bardzo ważną rolą spełniają różne nagrody, na przykład wyjazd naszych uczniów na olimpiady. Olimpiady zimowe, trzyletnie, wyjeżdżają razem z Polskim Komitetem Olimpijskim, uczestniczą w wielu przedsięwzięciach sportowych na terenie kraju, jak i również świata. Nasza młodzież była w Pekinie, nasza młodzież była w Vancouver, nasza młodzież była ostatnio w Soczi, w Londynie. Także uczestniczymy razem z klubem pana posła Ziemniaka, jeżeli ktoś go zna, to wspólnie realizujemy ten projekt już od lat 16 i na pewno to pomaga naszej młodzieży sprzyjać, ale również prowadzimy zajęcia związane z żeglarstwem, bowiem corocznie nasi uczniowie, absolwenci najlepsi wyjeżdżają na kursy żeglarskie A w tym roku, w przyszłym roku, przepraszam, popłyną Pogorią po Morzu Śródziemnym najlepsza klasa gimnazjalna, która wygra rywalizację pomiędzy klasami w gimnazjach na terenie gminy Kobylnica. Taki program wprowadziliśmy zachęt i pomocy, dzięki czemu przekłada się to na wyniki nauczania w szkołach podstawowych i gimnazjalnych. Jest to rywalizacja zdrowa, powodująca to, że nasza młodzież po pierwsze się uczy, po drugie ćwiczy na zajęciach wychowania fizycznego, bo to też jest pewien element rywalizacji. Czym mniej zwolnień, tym lepiej dla was, a zarazem dla całej klasy. I też myślimy o najmłodszych mieszkańcach, to taki obrazek z hydrantem, który lokalizujemy w różnych miejscach, tam gdzie akurat ta młodzież spełnia oczekiwania. Chciałem tu też przekazać taką radosną informację. Gmina Kobylnica to jest jedna z tych nielicznych gmin Pomorskiego, gdzie jest dodatni przyrost naturalny. Kiedy nasz wskaźnik wynosi 2,7, 2,3, w województwie pomorskim 1,7, 1,3 w powiecie słupskim. Ale to spowodowało tą sytuację, że od 5 lat prowadzimy tą politykę, można powiedzieć, prorodzinną w zakresie i żłobków, i przedszkoli, dzięki czemu nasi rodzice stają się bardziej mobilni, pracują. A to się przekłada również na stopień bezrobocia na terenie gminy Kobylnica. Jesteśmy gminą, która ma najniższy poziom bezrobocia. W samej Kobylnicy, którą pan marszałek Jan Król zna doskonale, pracuje więcej ludzi niż tam mieszka. Także duże zakłady przemysłowe. Staliśmy się w ciągu ostatnich 10 lat nie gminą typowo rolniczą, którą mieliśmy okazję poznać jeszcze w roku 90. Te słynne Zagórki. Ta Arizona to właśnie to u nas, ale teraz zmieniliśmy swój obraz i przekształciliśmy się w gminę przemysłowo, usługowo, rekreacyjną, bowiem to w gminie Kobylnica jest piękny park krajobrazowy, gdzie Natura 2000 może również współpracować z siłowniami wiatrowymi, bo to jest możliwe i realne. Współpraca podstawową rzeczą w samorządzie. Ta współpraca pomiędzy mieszkańcami a samorządem musi odbywać się na partnerskich zasadach. Też mówiliśmy o funduszu wiejskim, sołeckim. Ten fundusz w gminie Kobylnica zaczął funkcjonować w 2000 roku, gdzie rozpoczęliśmy przekazywanie środków dla poszczególnych sołectw, dokładając do tego jeszcze 50% z budżetu gminy na zadania, które były realizowane jako zadania inwestycyjne. To, że gmina jest związkiem, że gmina jest w związkach, członkiem Stowarzyszenia Gmin Przyjaznych Energii Odnawialnej, Partnerstwa Dorzecza Słupi, Słowińskiej Grupy Rybackiej i szczególnie cieszę się bardzo, że jesteśmy również zrzeszeni w Związku Gmin Pomorskich, którego jestem wiceprezesem. Związku, który zrzesza samorządy i dzięki temu również, tak jak powiedział mój kolega sekretarz z Wejherowa, Mamy możliwość wymiany doświadczeń, realizacji wspólnych projektów, bo to jest najistotniejsze i my też potrafimy w ramach związków komunalnych realizować duże projekty, takie jak na przykład z miastem Słupskiem czy gminą Słupsk za 103 miliony złotych, projekt kanalizacji gminy Kobylnica, miasta Słupska i gminy Słupsk. Stały, zrównoważony rozwój, to co powiedziałem wcześniej, strategia jest podstawą do funkcjonowania gminy, trzeba ją realizować i modyfikować. Praktycznie jest to trzecia strategia, którą opracowaliśmy na lata do roku 2020, bo tak patrzymy perspektywicznie, gmina się szybko rozwija, rozwija się szybko województwo pomorskie i myślę, że w 2020 roku praktycznie wiele elementów z tej strategii zostanie zrealizowanych. Kontakty zewnętrzne są bardzo istotne, wspieranie się nawzajem poprzez samorządy i wojewódzkie, i powiatowe, z samorządami gminnymi, poprzez realizację wspólnych zadań, priorytetów, budowę dróg na przykład lokalnych, poprzez współfinansowanie zadań w powiecie słupskim polega na tym, że 50 na 50, jeżeli są zadania wspólne, to realizujemy je z powiatem i zmierzamy do celu. Nie kończymy drogi na granicy jednej gminy, ale realizujemy inwestycje we współpracy z gminami, co jest przykładem pomiędzy gminą Kobylnica czy gminą Słupsk, ale również patrzymy na inne działania, bo jesteśmy gminą graniczącą z województwem zachodniopomorskim, mamy sąsiadów Postomino i gminę Sławno, z którymi współpracujemy i również realizujemy wspólne projekty. Już kończymy i tylko ostatni punkt, wykorzystanie źródeł odnawialnych, co jest teraz bardzo modne. Dwa projekty, które realizujemy z mieszkańcami. Ten ostatni to prosument, przedostatni projekt to projekt związany z solarami. Ale patrzcie Państwo, właśnie to jest ten przykład dobrej współpracy, koła muszą się zazębiać, także jesteśmy partnerami dla siebie. Organizacje pozarządowe, partnerzy, mieszkańcy gminy, jednostki organizacyjne gminy i urząd gminy, ten, który działa i prowadzi. I to oto krajobraz naszej gminy, bardzo przyjemny, aczkolwiek niektórzy mówią, że zaśmiecony wiatrakami. Dziękuję bardzo.
Bardzo. To można było godzinami słuchać, tak?